Krupóweczki w Zakopanem. Zobaczcie, moi drodzy, jak pięknie to wygląda. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale. Coraz bliżej świąt. No już dzisiaj mamy 11, więc do świąt zostało jakieś 12-13 dni. Więc już można mniej więcej co nieco zerknąć sobie na wyliczenia modeli numerycznych już pod kątem 24, 25. Wy mnie o to mocno prosicie. Ja się trochę opieram, ale dobra, zróbmy to dzisiaj. Ale postanowiłem, że zrobimy tak, że każdy z głównych biegów, głównych wyliczeń każdego modelu, czyli modelu GFS i modelu ECMWF sprawdzimy. Zobaczymy, jakie tam są sytuacje baryczne i dzięki temu też będziemy wiedzieli więcej, co może nas czekać i dlaczego modele numeryczne są jeszcze dosyć mocno rozchwiane i dlaczego nie powinniśmy bazować tylko na jednym wyliczeniu. To jest bardzo istotne, bo ostatnio chyba Polskie Radio popełniło taki problem, taki paszkwil znów i znów Bawole Echo będzie nagrywane, no ale no cóż, przed świętami tak to bywa. Zacznijmy oczywiście od właśnie aplikacji WX Charts. My dzisiaj w tej aplikacji cały czas będziemy pracować. U góry mamy datę, na jakie jest wyliczenie, 25 grudnia. Tutaj natomiast run mamy wyliczenie z którego. I mamy tu jeszcze ze środy, z godziny 6 i będziemy każde kolejne wyliczenie sprawdzać, żeby zobaczyć, jakie tu są generalnie możliwości. Dzięki temu też będziemy mogli tutaj pod tym kątem podziałać. Zaczynamy oczywiście od pierwszego z wyliczeń. Ja tutaj dzisiaj będę ustawiał sobie wyżej i niżej, żeby było nam łatwiej. Więc moi drodzy, tutaj w pierwszej kolejności, w tym pierwszym wyliczeniu mamy sytuację taką, że wyże przede wszystkim będą dominować na północ od naszych granic, a więc gdzieś tutaj nad Polską Północną, nad Morzem Bałtyckim również. Przede wszystkim widzimy, że dolina geopotencjału z nad Oceanu Atlantyckiego zostanie wepchnięta bardziej nad Europę Północną. I ten scenariusz jest istotny pod tym, co się będzie działo po 24, czyli 25, 26, ponieważ będziemy widzieli tutaj kolejne spływy arktycznych mas powietrza, bo mamy spływ tych arktycznych mas powietrza widoczny tutaj, widoczny tutaj za sprawą właśnie tych dwóch niżów. Być może zostałoby zaciągnięte to arktyczne powietrze nad Zatokę Genueńską i nad północną Afrykę, więc tutaj by nam zaczęły tworzyć się kolejne niże. No i tutaj, czyli daleko nad chociażby Nową Szkocją, to by mogło spowodować kolejny spływ tych arktycznych mas powietrza. Wyże byłyby ustawione w taki sposób, że no cóż, to ciepłe powietrze za bardzo by tam dotrzeć nie mogło, więc ten scenariusz zakładałby przede wszystkim spływy arktycznych mas powietrza nad Europę Zachodnią i wtłaczanie ich do Europy Środkowej, między innymi do Polski, a więc raczej skończyłby się nam właśnie ten może inaczej, skończyłaby się dla nas ta sytuacja z tym, że cały czas to bardzo ciepłe powietrze jak na grudzień by do nas docierało, tylko byłoby zdecydowanie chłodniej. To jest jeden z tych scenariuszy, który jest tutaj bardzo istotny. Drugi ze scenariuszy z godziny 12 już widzi sytuację inaczej. Zobaczcie, zupełnie inaczej. Dlaczego? Mamy tutaj znów 25 grudnia. Niże są troszkę inaczej ustawione w tym scenariuszu. Wyż jest przesunięty bardziej w kierunku Grenlandii, nad Oceanem Atlantyckim również mamy niż. Co więcej, mamy jeszcze wyż gdzieś tutaj daleko na południu, na południowym zachodzie, no ale generalnie widzimy tutaj dolinę geopotencjału, która sięgałaby aż do Morza Śródziemnego. I ten scenariusz zakładałby tak zwany Polar Express. No, czasami na to mówią chociażby w Stanach i w sumie to jest sytuacja, kiedy szeroko otwiera się droga na spływ arktycznych mas powietrza, czyli autostrada polarna bądź po prostu tak zwany Polar Express. I tutaj byłoby to w tym scenariuszu bardzo możliwe, ponieważ wyż ustawiony nad Oceanem Atlantyckim i niże ustawione tutaj pionowo w kierunku chociażby Polski i dalej na południe, powodowałyby bardzo gwałtowne i bardzo mocne spływy arktycznych mas powietrza z północy w kierunku południowym, następnie zaciągane w kierunku zachodnim i w kierunku północnym przez ten wyż. Niż nad Oceanem Atlantyckim ściągałby arktyczne powietrze dalej na południe nad Oceanem Arktycznym, nad Oceanem Antarktycznym, nad Oceanem Atlantyckim. Natomiast wyż, który znajdowałby się na wschód od nas, na południowy wschód od nas, ciągnąłby w kierunku północnym ciepłe powietrze, ale ono byłoby wypychane w kierunku Rosji. A więc kolejny scenariusz, kolejne wyliczenie, które widzi spływy arktycznych mas powietrza. Aczkolwiek w tym wypadku niż znajdujący się nad Polską do nas pchałby cieplejsze powietrze z południa, ale mimo wszystko scenariusz też dosyć ciekawy, bo w końcu 25, 26 to arktyczne powietrze szerokim strumieniem dociera aż do Afryki, ponieważ niże zaczynają kierować się bardziej na południe, wyż zaczyna tutaj nam zanikać gdzieś daleko. No i idealna sytuacja do tego, żeby arktyczne powietrze do nas tutaj spłynęło, więc jak widzicie, wygląda to naprawdę, naprawdę konkretnie. To wyliczenie wygląda naprawdę konkretnie i w tym wyliczeniu mielibyśmy tutaj zdecydowanie spływ arktycznych mas powietrza już bezpośrednio do nas, z niżem, który przynosiłby nam opady. Europa Zachodnia, południowa z naprawdę niskimi temperaturami. No, wygląda to naprawdę ok. Trzecie wyliczenie Z godziny 18 zupełnie inaczej ta sytuacja wygląda. Przede wszystkim wyż cały czas nad Azorami, niże znajdują się nad Grenlandią, kolejne niże znajdują się na północ od naszych granic i tutaj gdzieś na południe, na południowy wschód od naszych granic znajduje się wyż. I w tym scenariuszu mamy to arktyczne powietrze spływające wolniej z racji tych niżów, które będą wędrowały w kierunku południowym, południowo-wschodnim. To arktyczne powietrze będzie spływało wolniej. Pojawi się tam jeszcze daleko na północy słaby wyż, ale w ten scenariusz będzie zakładał znów w przedbiegach widoczne arktyczne powietrze, które dopiero prawdopodobnie dotarłoby 27, 26, 28, między innymi nad Polskę. Wtedy te temperatury spadłyby nam tutaj zdecydowanie bardziej, ale znów zaczęłaby się nam otwierać droga Polar Express właśnie nad Europę Południową, jeśli chodzi o spływ arktyczny mas powietrza. No i znów ten scenariusz, który tutaj widzimy, zakładałby na samym początku jeszcze wepchnięcie chwilowe cieplejszych mas powietrza nad Polskę, ale później wyparcie tego już powietrzem zdecydowanie chłodniejszym. Nie bardzo mocno zimnym, ale jednak chłodniejszym. No i mamy jeszcze najnowsze wyliczenie modelu GFS. Sprawdźmy, jak ono wygląda. Wyże znajdują się na południu Europy, niże znajdują się jeden nad Oceanem Atlantyckim, a więc znów ta sytuacja z tym niżem jest jak najbardziej widoczna. Wyże ustawione na południu, niże na północy. Też dosyć podobnie do tego, co widzieliśmy na samym początku. No i ten scenariusz zakłada nam tutaj, uwaga, wepchnięcie na początku ciepłych mas powietrza na zachód Europy, bo poprzednie warianty wskazywały, że to arktyczne powietrze trochę bardziej na zachód od nas będzie się ześlizgiwało. Tutaj widzimy natomiast wepchnięcie tych ciepłych mas powietrza na zachód Europy, też dzięki wyżowi i niżowi. Natomiast arktyczne masy powietrza pływające po zachodniej stronie niżów, które są tutaj zaznaczone, między innymi przez Polskę. I teraz tak, w tym wariancie najnowszym mogłoby być tak, że to ciepłe powietrze zostanie gdzieś tutaj na północy zablokowane, no ale to chłodne powietrze skompresuje je od zachodu, to znaczy tutaj będziemy mieli zdecydowanie chłodniejszy scenariusz. I ten scenariusz też dla Polski jest ok, ponieważ ten scenariusz zakłada u nas zdecydowanie niższe temperatury na samym początku, ale później ta bardzo strefa tych anormalnie ciepłego powietrza może do nas dotrzeć. Mamy trzy wyliczenia faworyzujące mróz, jedno wyliczenie faworyzujące ciepło, więc tutaj jeszcze do końca pewności oczywiście nie mamy i nie można mieć pewności na jednym wyliczeniu. Nie da się po prostu, więc pokazuję Wam, jakie są możliwości. I teraz tak, od najstarszego wyliczenia, pogoda w Polsce, cały czas mamy model GFS, temperatury od 1 do 2 stopni, to jest też dosyć interesujące, w dzień do 4-5, mówimy tutaj o Wigilii, w nocy z 24 na 25 temperatury minimalne w Polsce południowej 0, -1, Polska północna od 1 do 2 i 25 od 2 do 4 stopni. Tak to wygląda aktualnie. 26 od 4 do 5 stopni. Jeśli chodzi o śnieg, w tych pierwszych, najstarszych wyliczeniach tego śniegu zupełnie nie widać. Przejdźmy do wyliczenia drugiego. Tutaj mamy scenariusz, który zakładał nam mocniejszy spływ arktycznych mas powietrza. Nad Europę Zachodnią bardziej. U nas troszeczkę to powietrze cieplejsze, co widać by tutaj było. 24, 6, 5-6 stopni w Polsce Zachodniej, południe od 2 do 3. Następnie 25 w nocy 5-6 stopni i 25 w dzień od 1 do 4 stopni, więc nadal temperatury powyżej zera. W tym scenariuszu mielibyśmy przejście prawdopodobnie niżów, więc troszeczkę być może tego śniegu by się nam pojawiło. No tak, widzimy tutaj 25, 26, Polska północno-wschodnia, no tutaj przede wszystkim góry, nie jakieś wielkie ilości, ale jest to widoczne. Trzecie wyliczenie z godziny 18 ze środy. Tutaj mamy natomiast widoczny 24 weźmy, temperatury powyżej zera, w górach poniżej zera, -1, -2, temperatury minimalne na północnym zachodzie od 2 do 4, tam by były wyższe. No, mamy kolejne wyliczenie na południu -1, -2, na północy 6, 25. No i 26 ze spadkiem temperatur, szczególnie w górach -2 do -4, północ i centrum od 1 do 2, więc faworyzacja śniegu w górach. Mamy tutaj, no i tak, faworyzacja śniegu w górach byłaby bardzo mocna, szczególnie ten śnieg, który by spadł jeszcze być może przed świętami od 2 do 8-10 cm, mógłby się utrzymać na pozostałym obszarze. Widać dopiero dostawę śniegu, być może po 26. No i mamy model ECMWF.
Model europejski, który tutaj też możemy zostawić z modelem amerykańskim i możemy zobaczyć, jak sytuacja wygląda w tych wyliczeniach, niż znajdujący się między Grenlandią a Nową Szkocją, niż znajdujący się daleko na północy, niż znajdujący się również na południu. A i dolina geopotencjału, tak bardzo mocno wysunięta właśnie na południe, skąd my to znamy, wyż azorski, wyż znajdujący się gdzieś tutaj na północ i na północny zachód od naszych granic i wyż znajdujący się na wschód od naszych granic, więc mielibyśmy idealny scenariusz. Model ECMWF nam pokazuje bardzo idealny scenariusz właśnie na zbliżające się święta, bo scenariusz modelu ECMWF wskazywałby na Polar Express, który uderzyłby bezpośrednio w Polskę. To znaczy to arktyczne powietrze docierałoby z północy i jego rdzeń docierałby nad Niemcy, ale też prawdopodobnie nad Polskę i ten rdzeń docierałby praktycznie na południe aż do Afryki. No, powiem Wam szczerze, bardzo przyjemne wyliczenie dla mnie pod kątem świąt. Nie dla każdego musi być, ale dla mnie jak najbardziej, więc tutaj no, wygląda to naprawdę ok. Temperatury na wysokości 2 metrów byłyby niższe od średniej wieloletniej prawie w całej Europie, między innymi w Polsce, podczas gdy chociażby północna Rosja byłaby z temperaturami zdecydowanie wyższymi. No i jeśli chodzi o temperatury w Polsce, to też wyglądałoby to ciekawie, bo już 22 grudnia mielibyśmy temperatury minimalne ujemne. Patrzymy sobie dalej. Noc z 22 na 23 temperatury ujemne praktycznie w całym kraju. 24 z temperaturami ujemnymi w tym scenariuszu, minus 2 do minus 4 stopni. Na wybrzeżu również byłyby temperatury ujemne. W dzień też temperatury mogłyby być ujemne. No i 25, 26 tutaj mamy temperatury minimalne, minus 4, minus 5 w Polsce wschodniej, minus 5 25 również widoczne. No i ten scenariusz jest o tyle interesujący, że no skoro mamy tak niskie temperatury, to potrzebujemy tak naprawdę jakiś układ niskiego ciśnienia bądź strefy opadowe przynoszące nam opady śniegu. Tego śniegu nie byłoby dużo, jeżeli by gdzieś spadło, to jakieś minimalne ilości, ale przynajmniej widzimy jakiś mróz. Reasumując, mając już to wszystko wzięte pod uwagę, nie dajcie się zwieść jakimś artykułom, które mówią wam, że będzie śnieżyca, bo jedno wyliczenie pokazuje, że będzie śnieg. Nadal te modele są bardzo, jak widzicie, niespójne, ale powoli zaczyna nam się to układać w taką jedną całość. I ta całość zaczyna wyglądać coraz bardziej interesująco pod kątem chociażby spadku temperatur, tylko ten spadek temperatur mocniejszy będzie prawdopodobnie po świętach. No ale Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie i dajcie znać, czy takie porównania w sytuacji, kiedy mamy dosyć dużą niepewność, są ok. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć. Partnerami naszego kanału są Endorfy, producent wysokiej jakości podzespołów komputerowych i wyposażenia dla streamerów. Kupując u naszych partnerów, wspierasz rozwój kanału. Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.